Witam w dzisiejszym odcinku. Ale mnie brzuch boli, lepiej pójdę do łazienki.
A few moments later.
No to tak jak mówiłem, w dzisiejszym odcinku. Kurde, może powinienem iść do lekarza.
Czyli mówi pan, że boli pana brzuch?
Tak.
Prawdopodobnie pan rodzi. Czyli będę wujkiem?
Co się tak gapicie?
Dzień dobry, musi pan iść, bo budżet z NFZ nam się kończy.
A co z dzieckiem?
Zostanie dostarczone jutro pocztą.
The next day.
Oto pewnie to dziecko.
Gugu gaga motherfuckerze.
Dzień dobry, mogę w czymś pomóc?
Można płacić dziećmi?
To ja już pójdę. Zrobiłem kakę. Halo. Śmierdzi tutaj. Aha.
I po problemie.
Jak to dziecko wpadło panu do wulkanu?
No normalnie. To ten.
Tak, to ja. Przyszedłem cię zniszczyć. Co się ze mną dzieje?
Mogłem nie kupować tego dziecka z AliExpress. A no właśnie, to pana dziecko.
I po problemie.